Hejka kochani, witam Was w dzisiejszym odcinku i dzisiaj jest to taki jakby nie vlog, tylko odcinek, gdzie tylko gadamy jakby. Odpowiem dzisiaj na pytania, które były zadawane w kilka odcinkach i właśnie kilka osób pozdrowię. Czyli pozdrawiam mojego kuzyna Kubę. I też za chwilę może odpowiedź na pytanie. Pozdrawiam jakby moją ciocię i wujka i moją całą rodzinę. I tak, pierwsze pytanie było od mojego kuzyna Kuby. Gdzie podziała się biała świnka morska? Biała świnka morska nie żyje. Po 2 dniach jakby umarła. Nie była to nasza wina, tak myślimy, ale no chyba ten sprzedawca nas oszukał. Płakałam, ale no dzieje się. Jeszcze jedno pytanie było od właśnie Kuby. Co ile trzeba sprzątać świnkom morskim w klatce? Co tydzień, 2 tygodnie, ale nasze to są takie brudasy, że no, nie da się. Też oczywiście przepraszam Was za to, że ostatnio Wam nie nagrywałam tych odcinków. No bo jakby nie miałam czasu, miałam bardzo napięty grafik, więc nie miejcie mi tego za złe i no tak. Już czyli na nowość, czarna świnka morska, znaczy nie czarna, co ja gadam, ta właśnie brązowa świnka morska, znaczy beżowo-czarna, tu będziecie ją widzieć, jest w ciąży, więc jeśli będą już brudasy, to pokażę oczywiście, zrobię filmik, więc pa!